Cześć dziewczyny! Zapraszam Was na trening ze mną. Przygotowałam dla Was trzydziestodniowe wyzwanie polegające na wykonywaniu określonej liczby przysiadów. Zanim jednak przystąpimy do wyzwania, opowiem Ci troszeczkę o przysiadach, jak je prawidłowo wykonać. Użyjemy kilku najważniejszych kwestii, których definitywnie chciałabym, abyś unikała, aby nie doszło do jakichkolwiek kontuzji. Jeżeli będziesz w trakcie ćwiczeń czuła jakikolwiek ból niezwiązany z bólem mięśni, poczujesz kolana, będą Cię bolały kostki, biodra, przerwij na chwilę ćwiczenie, rozluźnij całe ciało i wróć do ponownego wykonywania ćwiczenia. Jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, zapytaj się swojego lekarza, czy możesz podjąć wyzwanie. Dobrze, koniec gadania, zaczynam od podstaw. Sztangę kładziemy sobie na plecy. Teraz tak, stopy ustaw równolegle i rozchyl leciutko palce na zewnątrz. Dlaczego? Dlatego, że wtedy wykonując przysiad, wstając, będziesz mógł, bar-, będziesz mogła bardzo mocno spiąć pośladki. Jeżeli ustawisz stopy równolegle, pośladki będą spinały się troszeczkę mniej. Ok, pierwsza kwestia jest zrobiona. Teraz druga, kolana. Kolana nie mogą wpadać do środka. Zobacz, wygląda to w ten sposób. Nie mogą wpadać tak. One cały czas muszą iść w linii stóp. Okay? Tak jak kierunek masz palców, tak mają iść kolana. Gdy wstajesz, a kolana idą Ci do wewnątrz, spróbuj je rozpychać na zewnątrz. Wygląda to w ten sposób. I pchasz kolana na zewnątrz, ok? I ostatnia rzecz, to chciałabym, abyś trzymała cały czas plecy proste. To znaczy, nie schodzisz tak niziutko, aż one się zaokrąglą, ok? Wystarczy, że będziesz schodziła, aż Twoje plecy będą idealnie proste. Ok? A pamiętaj o jeszcze ważnej rzeczy. Nie pochylamy się mocno do przodu, ponieważ będziesz bardziej angażowała plecy. A nam chodzi tak naprawdę o pupę, uda, aby pięknie wyglądało. Sztangę odkładam. Ta nam się nie przyda. Natomiast zaczynamy. Dzień pierwszy, wyzwanie pierwsze. Polega na tym, że na ciężarze wykonujemy pięćdziesiąt powtórzeń. Ja tutaj mam założone trzydzieści kilogramów. Ty nie musisz startować od takiego ciężaru. Możesz zacząć od piętnastu do dwudziestu kilogramów dnia pierwszego. Z czasem będziesz zwiększała obciążenie. Ok. Bierzemy sztangę na plecy.
Bardzo dobrze. Palce ustaw na zewnątrz. Gotowa? Schodzimy. dziesięć powtórzeń, lekki odpoczynek i będziemy robić pięć serii po dziesięć powtórzeń. Wdech, wydech, wdech, wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, spinaj pośladki, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Rozluźnij nogi. Gotowa? Druga dziesiątka. Jeden, dwa, trzy, pięć, siedem, osiem, dziesięć. Rozluźniamy nogi. Dwa głębokie oddechy. Trzecia dycha. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Super. Jeszcze dwie dziesiątki. Uff. Idziemy. Dziesięć. Uff. Jest ostro. Gotowa na ostatnią? Idziemy. Jeden, trzy, cztery, pięćdziesiąt. Świetnie. Zrzucamy. Przysiad i wyrzuć mocno w górę. Dobrze. I na prostych plecach odkładamy.
Tak jak wspomniałam, robimy króciutkie przerwy, po dziesięć powtórzeń. Z każdym dniem będziemy zwiększać ciężary. Zapraszam Cię na mojego Facebooka Adrenaline Fit. Tam zobaczysz cały program, całe wyzwanie i każdego dnia ile trzeba wykonywać powtórzeń. Ze mną zobaczysz się dopiero, gdy będę wykonywała sto powtórzeń. Ok? Pamiętaj, polub moją stronę, dziel się swoimi zna- ze swoimi znajomymi i razem z nimi namów dziewczyny, wykonuj trzydziestodniowe wyzwanie. Gotowa? Do zobaczenia, trzymam za Ciebie kciuki i powodzenia!